Siema, tu Złomnik. Dzisiaj jest ostatni odcinek mój wyjazdowy z Krakowa. Jestem właśnie w samym centrum Krakowa, przy Starym Rynku. Pokażę Wam, jak tutaj się wszystko ładnie prezentuje. Kraków słynie z ładnej, zabytkowej zabudowy, z przyjemnego, ciekawego klimatu, takiego miasta artystów, miasta ludzi wolnych, ludzi wolnych duchem. Jest tutaj naprawdę pięknie. Szczerze Wam polecam, jeżeli nie byliście do tej pory albo nie zwiedziliście zbyt szczegółowo Krakowa, żebyście tu wpadli. Tutaj można pójść <clears throat> od Sukiennic w stronę Kazimierza. Znana dzielnica Kazimierz, piękna strefa czystego transportu, stąd są tutaj tylko samochody ekologiczne, chwilowo akurat zawieszona, ale ogólnie Kazimierz, dzielnica, w której się odbywa wiele imprez, jest wiele lokali gastronomicznych, wiele restauracji, bardzo ładny taki stary rynek, też lokalny, jakby mniejszy, także naprawdę szczerze Wam polecam wizytę w Krakowie.
Tutaj krakowscy kierowcy zamieszczają na swoich samochodach odważne, graniczne pytania.
Zostawmy już krakowską starówkę, bo mam Wam do pokazania dzisiaj samochód. To jest Toyota Corolla E8 w wersji liftback i to z automatyczną skrzynią biegów, z ciekawą historią. Jeżeli ktoś sądzi, że jest w stanie opanować historię linii modeli Corolla, to zapewne kłamie, bo nawet Japończycy, z którymi rozmawiałem z Toyoty podczas prezentacji, nie byli w stanie dokładnie przywołać z pamięci, jak cała ta linia modeli o nazwie Corolla się rozwijała. No zaczęło się w miarę prosto, bo była po prostu sobie Corolla E1, która była tam następcą modelu Publika. Potem była Corolla E2, dokładnie taka jak właśnie stoi za mną. Wracamy do Corolli E8. Potem była Corolla E3 do E6. W ramach jednej budy się to zmieniało w zależności od tego, jaka to była buda. Potem było E7, ostatnia Corolla z napędem na tył. W 1983 roku weszła Corolla właśnie E8. No i to jest E8, która była dostępna w wersjach nadwoziowych takich hatchback trzydrzwiowy, hatchback pięciodrzwiowy, sedan i ten liftback, ale nie było kombi. Nie wiadomo dlaczego, bo w E9 była i w E7 też była, a tu nie było. Taka Corolla E8 to było marzenie peweksowe. Ludzie, którzy z jakiegoś powodu mieli zachomikowane tak zwane dewizy, czyli obcą walutę, mogli sobie pozwolić na zakup samochodu w tak zwanym przedsiębiorstwie eksportu wewnętrznego Pewex. Oczywiście za gotówkę i za obce pieniądze. I właśnie jednym z samochodów, który można było kupić w Peweksie, była Corolla E8.
W wersji sedan najpopularniejszej DX Diesel, ale zdarzały się też liftbacki. No i te liftbacki no, były uważane za samochody oczywiście piękne, wspaniałe, luksusowe, wyjątkowe na tle samochodów z PRL przaśnych, obrzydliwych, paskudnych, koślawych i nic nie wartych. Ale z drugiej strony ludzie mówili, że no, te auta japońskie, to wiecie, one będą takie jednorazowe, to są tak naprawdę jednorazówki. Ludzie, którzy jeździli w tym czasie jakimiś Ładami, Polonezami, mówili, te auta japońskie to jak się zepsują, to już właściwie po nich, to jest nienaprawialne. Charakterystycznym punktem wersji liftback był dosyć dziwny tył, gdzie tablica rejestracyjna się znajduje poniżej takiej rozbudowanej blendy ze światłami. Nie bardzo sobie przypominam inny samochód z takim rozwiązaniem. Dla mnie, jak byłem małym dzieckiem i te Corolle jeździły po moim rodzinnym mieście, którym nie jest Kraków, to zawsze jak widziałem to mocowanie tablicy, to jak mi się jakoś wydawało, że ona jest w złym miejscu, że ona powinna być na zderzaku albo ewentualnie między światłami zamiast tej blendy, a ona była ponad tą blendą. To było takie coś niezwykłego, coś dziwnego, co powodowało u mnie jakiś taki wewnętrzny dyskomfort. Do tego stopnia, że jak już potem miałem w domu komputer, to wykonałem Photoshop polegający na tym, że przeniosłem tę tablicę niżej, a blendę ze światłami dałem wyżej i w tym momencie ta Corolla E8 nagle zyskała niesamowicie na wyglądzie. Natomiast jeżeli już w ogóle mowa o tym liftbacku i o jego stylistyce, to jest ona niesamowita, dlatego że jak dla mnie, to ten samochód w jakiś sposób zapowiadał kształty Priusa dwójki. Spójrzcie, jak niesamowicie nisko schodzi tylna szyba. Jest to w ogóle niespotykane, żeby była tak ogromna tylna szyba i żeby schodziła aż tak niesamowicie nisko. Zobaczcie taki detal. Ta tylna szyba schodzi tak nisko, że trzeba było zrobić taką oddzielną, jakby osobną wysepkę na silnik wycieraczki, żeby on się tutaj zmieścił. Normalnie w samochodzie, no to szyba się kończy tutaj, tu idzie już blacha, blacha, blacha i ta wycieraczka nie wychodzi z szyby, tylko wychodzi z blachy. A tutaj pociągnęli szybę do samego końca, właśnie po to, żeby była jeszcze lepsza widoczność. No i w sumie, ponieważ nie było kombi, to trzeba było jakoś sobie poradzić <clears throat> z tym liftbackiem i ten liftback rolę kombi pełnił. No i mając taką przestrzeń bagażową, to nawet można było przeboleć ten brak wersji kombi. No bo jednak tu jest mnóstwo miejsca, jednak jeżeli porównamy to z Polonezem, to oczywiście Polonez jak zwykle przegrywa. W sumie trudno jest mi sobie wyobrazić sytuację, w której Polonez wygrywa. Ewentualnie, nie wiem, zdarzenie z rowerzystą, to wtedy ewentualnie Polonez wygrywa.
A tymczasem sobie złóżmy tutaj w ogóle kawałek tylnej kanapy. O, i wam pokażę jeszcze, jak to się dzieliło ładnie i jaką jeszcze
Większą przestrzeń ładunkową można było uzyskać. No ale pod jednym względem fanatycy Polonezów, pozdrawiam fanatyków Polonezów, mieli rację. Te samochody rzeczywiście się okazały jednorazówkami pod względem blacharskim. I jak już taka Toyota zaczynała gnić i korodować i przechodzić rdzą, To już się nie dawało nic zrobić, bo to szło w takim tempie, że po prostu wybiło je we wszystkich krajach, gdzie była sól drogowa sypana, to po prostu te Toyoty i inne stare auta japońskie wyginęły w tempie rakietowym, więc skąd się uchowało takie coś, jak tutaj widać, tak wspaniały, idealny egzemplarz E8? No więc we Włoszech, na Sycylii, skąd została ściągnięta do Polski parę lat temu przez aktualnego właściciela, auto całe życie jeździło w sycylijskim klimacie, więc po prostu nie ma nigdzie kropki rdzy. No co się poradzi? No Japończycy nie zabezpieczają tylko korozyjnie samochodów, bo w dupie to mają. Pozwolę sobie teraz zająć miejsce za samym sobą, to znaczy się tutaj z tyłu, o, i sprawdzić, czy rzeczywiście ta Corolla była taka wygodna. Ta tapicerka w krateczkę to jest taka piękna. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że teraz wszystkie samochody praktycznie mają jednolicie czarną tapicerkę, a kiedyś były różne wersje kolorowe, kolorystyczne. Jakoś to wszystko się ze sobą schodziło i tak dalej. O! I usiadłem sobie za samym sobą i nie jest źle. Jest tutaj dużo miejsca nawet dosyć na nogi. Miękkie są te fotele, w razie czego mogę powbijać sobie kolana w ten fotel. Na głowę jest słabo, bo ona się strasznie szybko kończy tutaj nad głową, ten samochód. Jak człowiek jest wysoki, o, to będzie walił baniakiem o sufit zupełnie niepotrzebnie.
E8 jest też rzadka z innego powodu. W tamtych czasach Toyota miała taką politykę, że co 4 lata twardo pruła nowy model. No i weszło sobie E7 w 79, w 83 weszło sobie E8, czyli to. W 87 już 4 lata później weszło E9 i już na rok modelowy, tam 91 czy 2, weszło sobie E10. Co 4 lata była zupełnie, całkowicie inaczej wyglądająca nowa Corolla i przez te krótkie okresy produkcyjne te samochody były rzadko spotykane, znaczy z tych samochodów się niewiele zachowało. I teraz ktoś sobie pewnie powie, ale przecież była jeszcze jedna wersja Corolli E8, ta najważniejsza, ta wspaniała, ta wyjątkowa AE86 z tylnym napędem, coupé, drift, Initial D i tak dalej. Powiem wam tylko tyle. Miałem AE86, samochód jest przereklamowany na maksa, sorry, do widzenia. Krótka wycieczka po detalach stylistycznych. Ogromne trzecie okienko o dość ciekawym kształcie, wyokrąglonego trójkąta. Wielkie niesamowicie, nawet jak na tamte czasy. Tę blendę też wam pokazywałem. Są też małe kołpaczki, bardzo lubię małe kołpaczki z napisem producenta, z nazwą producenta, tu jest napisane Toyota, bo to jest samochód z czasów, kiedy jeszcze nie było tego korporacyjnego logo Toyoty, tego takiego jajowatego, z trzech jajek się składającego. Wtedy jeszcze ono nie istniało. Tu jest taka ciekawostka, że światło przednie zachodzi dosyć głęboko na nadwozie, żeby tak to wyglądało dynamicznie, nowocześnie, że tak się wcina. Potem do absurdu doprowadziła ten detal stylistyczny Kia w modelu Stinger, ale to jakby inna historia. Podczas kiedy postojówka się świeci tylko tutaj do tego miejsca, do tej kreski i dalej już jej nie ma.
No a tu jest jeszcze pakiet specjalny z halogenami. O, dzięki czemu widać, że to jest ten wzmocniony. Ma dwa halogeny w atrapie. To była taka akcesoryjna, specjalna atrapa z wsadzonymi halogenami marki Hella, żeby lepiej oświetlać te górskie serpentyny ośnieżone na Sycylii, czy co tam jest na tej Sycylii, nie wiem, bo się nie znam, nigdy w życiu nie byłem na Sycylii. A także mamy oczywiście owiewki. Przy czym kiedy mówię słowo owiewki, to nie chodzi mi o takie owiewki, które się wypafa na halach i tam sobie owiewki biegają takie białe, tylko chodzi o owiewki, które tutaj sprawiają, że podczas jazdy z otwartym oknem nie huczy powietrze. No i mamy też najważniejszy detal dla aut japońskich z tamtych czasów, to jest wsuwana i wysuwana antena. Można sobie ją wsuwać, o, a potem można sobie ją, prawda, tego wysuwać. I ona w taki ładny, elegancki sposób nie zakłóca nam linii pojazdu, nie ma niczego na dachu, żadnego wystającego wypustka z anteną, co jest normą, co stało się później normą.
Tutaj były inicjały właściciela, HW to pewnie Henryk Walezy, tylko że po ich zdjęciu okazało się, że zeszły razem z lakierem i teraz w tym miejscu są wydziarane litery HW, które pewnie już tak zostaną.
Teraz jeśli chodzi o silnik, tutaj jest silnik o oznaczeniu 2E, zachowała się oryginalna naklejka z napisem 2E. Ten silnik ma to do siebie, że jest 12-zaworowy, czyli ma po 3 zawory na cylinder. Są dwa wlotowe, jeden wydechowy. To podobno coś dawało, nie wiem do końca co, ale miałem kiedyś Corollę E9 również z silnikiem 2E, też jeszcze gaźnikowym, bo tu jest na gaźniku oczywiście. I faktycznie ten silnik był bardzo dynamiczny, malutko palił, troszkę brał oleju, ale powiedzmy sobie, co dzisiaj nie bierze oleju.
No a tu jest widoczny najważniejszy feature tego samochodu, czyli automatyczna skrzynia biegów.
Dzięki czemu nie trzeba zmieniać biegów jak zwierzęta, machać tym lewarkiem między fotelami, co za bzdura, że w ogóle to trzeba robić jeszcze. Tutaj już w 80. latach nie trzeba było tego robić i to jest właśnie wersja 1.3 z trzybiegowym automatem, więc jak to jeździ, przejedziemy się zaraz i sprawdzimy, ale wcześniej wam pokażę wnętrze. Wnętrze zaczniemy sobie od tego logo na kierownicy. Co to za cholerstwo jest, czemu to jest litera C i ma jakieś krzyżyki na górze, co za bzdura to w ogóle. Więc było tak w Japonii przez lata, że każda linia modeli miała swoje własne osobne logo na kierownicy. Jak się przyjrzycie starym autom japońskim, zwłaszcza Toyotom z tamtego okresu, to każda Toyota miała swoje własne logo. Starlet miał inne, Corolla miała inne, Camry, Carina, Crown i tak dalej miały swoje osobne własne loga. Tutaj jest C jak Corolla, a tutaj na górze to są takie małe koronki, bo Corolla to jest po prostu mała korona, taka jakby mini korona noszona powiedzmy na co dzień przez króla czy coś takiego, nie taka wielka ozdobna koronacyjna, tylko taka korona robocza. No więc dlatego właśnie Corolla była mniejsza niż Corona i mniejsza niż Crown i ta linia modeli z koroną w nazwie się ciągnęła przez lata z kolejnymi modelami Camry, Cresta, a zaczęło się od modelu Tiara. Nie ma to żadnego znaczenia, jest całkowicie wiedzą bezużyteczną.
Wskaźniki. Co tam na wskaźnikach słychać? Oczywiście nie ma obrotomierza, ponieważ jest kompletnie zbyteczny przy automatycznej skrzyni biegów. Natomiast jest oczywiście wskaźnik ekonomicznej jazdy. Tutaj się teraz nam świeci kontrolka Econ, ale jakbym dał gazu, to się ta kontrolka Econ przerzuci na czerwono. O, pojawiło się to na chwilę, widzieliście, że się przerzuciło na Power. I to nam pokazuje, czy jedziemy delikatnie, czy niedelikatnie. Tutaj się znajduje kontrolka Door, która nam pokazuje, czy drzwi są otwarte. No i najśmieszniejsza rzecz, gaszenie. Przepraszam, bo tu jest klakson, nie zauważyłem. Gaszenie, gasimy, o. I oczywiście teraz ludzie ciągną kluczyk, tak? Ciągną. Słuchaj, słuchaj, Jurek, kluczyk mi nie chce wyjść ze stacyjki, co mam zrobić tutaj? O, to ciągnę i nie chcę się przekręcić. Oczywiście większość ludzi nie ma pojęcia, że w samochodach japońskich starych jest przycisk blokady stacyjki, który trzeba wcisnąć. Dopiero obrócić kciukiem kluczyk w ten sposób i wyjąć, o. I potem poznajemy, czy ktoś się zna na starych japońskich gratach. Suwakowa kontrola nawiewów jest oczywiście typowa też dla aut japońskich z lat 80. Tutaj jest o tyle śmiesznie, że jest brązowa deska, a na tej brązowej desce są brązowe napisy, które są niezbyt dobrze widoczne. Ale największym sztosem jest oryginalne toyotowskie radio Toyota A100 VF z kasetą. Może ja wyjmę tę kasetę, bo to chyba jest... To może być piracka kaseta, także udajemy, że jej nie ma. Radio stereo kasetowe i z mechaniczną skalą marki Toyota, oryginalnie montowane w tym samochodzie. I jeszcze w dodatku ono jest kolorystycznie dopasowane do deski rozdzielczej. Jest to taki sztos, za który kolekcjonerzy takich rzeczy, wszyscy trzej w Europie, są gotowi zapłacić nawet 30 euro. No i oczywiście długaśny lewarek od automatycznej skrzyni biegów. Tu się go wciska, wtedy się tam rusza cała ta dźwignia. Mamy pozycję P, R, N, D, 2 i L, czyli te ostatnie są po to, żeby nam nie przerzucało z jedynki na dwójkę, z dwójki na trójkę. Jak ktoś potrzebuje podjechać tylko bardzo ostro pod górę albo ruszyć z ciężką przyczepą, to się przydają te przełożenia. Na co dzień normalnie jeździmy tylko na D. I teraz się na tym D przejedziemy, bo tu już wiele więcej ciekawostek w tym wnętrzu nie ma. No dobra, jest jeszcze ten Toyota Clock typowy dla Toyoty, taki wszyscy wiemy, jak on działa, prawda? Jak się przekręci stacyjkę, to on się powinien pokazać. O, i się pokazuje godzina 2:53, chociaż wcale nie jest 2:53. Przejedźmy się teraz po ulicach starej stolicy Polski Corollą 1.3 z trzybiegowym automatem, marzeniem z Peweksu, i zobaczmy, czy jakieś inne marzenia z Peweksu jeszcze po drodze spotkamy. Odpalamy.
Jak się mówi w Krakowie, pali na rys. Teraz D, O i tego. Powiem wam, że od samego początku filmu z trudem powstrzymuję mój entuzjazm, udaję, że w ogóle mnie ta Corolla nie rusza i tak dalej. Podczas kiedy znam ten egzemplarz już od paru lat i po prostu za każdym razem mówię, ja go kiedyś od ciebie kupię. I tak się odgrażam, w końcu jeszcze nie kupiłem, ani też kolega nie sprzedaje, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ten samochód jest po prostu wspaniały. Jak się do niego wsiądzie, to tak podobnie jak mój Starlet i się nim jedzie, to jedyne określenie, jakie ciśnie ci się na twoje polskie usta, to jest wspaniały. Jest w nim wszystko fantastyczne. On jest cichutki, mięciutki, komfortowy. Wszystko w nim chodzi, pracuje idealnie jak w nowym samochodzie, a nawet lepiej. Ta skrzynia automatyczna, owszem, no trzeba, jak się chce szybko jechać, trzeba ją nakręcić na obroty, trzeba dać gazu i tak dalej, wtedy auto dużo pali. Ale do cruisingu takiego, że jak sobie teraz właśnie cruisuję przez centrum Krakowa, jak widać poza oknem stare ładne kamienice, no to się po prostu nadaje fantastycznie i podejrzewam, że w latach 80., kiedy to auto było w Polsce, nawet nie z automatem, ale w ogóle, i ktoś się tym przejechał, a Polonezem czy dużym Fiatem, to skok jakościowy był tak szokujący, że nie mógł potem spać, albo coś innego. No w każdym razie rozumiem, że to było auto marzeń, bo dla mnie po 30 paru latach od debiutu ten samochód dalej jest autem marzeń i wydaje mi się po prostu fantastyczny, nie znajduję w nim żadnej wady. Jakbym już miał na siłę wyszukiwać wady, to rzeczywiście może nie jest najlepsza elastyczność. Przy cruisingu takim delikatnym tego nie zauważamy. Jak chcemy przyspieszyć dynamicznie, gwałtownie, no to faktycznie ten silnik musi na te wysokie obroty wejść. Bez tego ani się bieg nie zredukuje, ani żadna moc się nie pojawi. Tu w prawo? A, dobra. Ani żadna moc się nie pojawi. No ale to jest tak naprawdę czepianie się. O, kamerka się wywraca. W tamtych czasach rzeczywiście mrówka po mnie łazi. To było coś szokującego. W tej chwili nie ma takiego samochodu. Prawo czy lewo?
Lewo, lewo.
Lewo. W tej chwili nie ma takiego samochodu, który by wzbudzał taki szok. No właściwie teraz wszystkie auta są nie tyle do siebie podobne pod względem wyglądu, ile raczej podobne pod względem jakości. No ktoś powie, no Dacia Duster jest taka no słabo wykończona i w ogóle, a może za to tam, nie wiem, Audi jest takie ładnie w środku wykonane, ale to wszystko są różnice raczej kosmetyczne i trzeba się starać, żeby je zauważyć, podczas kiedy w latach 80. to był absolutny szok. W ogóle niezwykła jest łagodność, z jaką ten samochód rusza i nabiera prędkości. Teraz jak są automaty, one są tak zestrojone, że ruszają bardzo ostro, jakby moment ruszenia jest bardzo gwałtownie wyczuwalny. Tu jest ten uślizg taki przyjemny. Oczywiście ten uślizg powoduje, że i spalanie jest większe, i przyspieszenie jest gorsze, ale do jazdy na co dzień ten uślizg jest bardzo przyjemny, bo redukuje ten moment szarpnięcia.
Mój spacer Corollą po Krakowie kończy dzisiaj na osiedlu Nowa Huta. Tym razem już bez beki i bez nabijania się, bo o ile może niekoniecznie muszę być fanem Starego Miasta w Krakowie, o tyle jestem fanem socrealistycznych osiedli, których i w Warszawie jest sporo, ale Nowa Huta była takim modelowym z nich. I powiem wam ze smutkiem pewnym, że tak jak Corolla E8 z 85 czy 6 czy 7 roku wydaje mi się lepsza niż współcześnie produkowana Corolla, bo jest po prostu przyjemniejsza i ma lepszą widoczność i jest bardziej miękka, bardziej komfortowa i tak dalej. O tyle mam smutne wrażenie, że osiedla PRL-owskie są lepsze niż aktualne osiedla, chociaż wiadomo, bloki, wielka płyta, syf i tak dalej, nie ma gdzie parkować, ale mimo wszystko ta infrastruktura na tych osiedlach jest lepiej zaprojektowana niż to, co jest teraz, gdzie się po prostu pruje obok siebie jedną mieszkaniówkę koło drugiej, grodzi się ją płotami, a potem, żeby cokolwiek załatwić na takim osiedlu, to trzeba z niego wyjechać samochodem, stanąć w korku i jechać do centrum handlowego. I to jest dramat, na który ja się nie godzę. No i to już wszystko właściwie, co wam chciałem powiedzieć o Corolli E8. Jeżeli się wam podobało, to sobie wejdźcie na sklep.zlomnik.pl i sobie kupcie moją książkę, to sobie zarobię jakieś parę szekli. A teraz oddaję głos mojemu niedawno odnalezionemu, dawno zaginionemu bratu.
To już wszystko. Nara.